Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Habari, could you tell us today what we will eat soon?
Salama.
Saa 7 tutakula nini?
Makande
We will eat, we call it makande here. It's maize and beans.
Będziemy jedli makandę, to jest no, kasza taka ichnia z fasolą.
na utumbo
And then we will have meat, but it does
I mięsko. Wątróbka probably. Okay.
na mchicha.
Can I look everywhere? What is...
Naweza kuziona hizo jinsi ambavyo mnafanya.
Okay. Czyli popatrzmy tutaj.
Makande haya hapa.
Tu jest makandę, czy to jest taki groch ichni.
So this is the makande.
Okay.
So this is meat
Ni nyama ya kawaida.
Tu mamy mięsko z pomidorkami. Bardzo ładnie wygląda.
Maini.
and this is liver.
Maini.
Tutaj mamy oddzielnie właśnie wątróbeczkę, która się przygotowuje.
Sawa.
Ok, what else do we have? Tu wam pokażę, zobaczcie, taka jest wersja, że się tak dopycha ten
Nini kingine ambacho tunacho?
Mboga za majani, karanga hizo hapo za kuweka kwenye
po prostu kawałek drewna i on dzięki temu nie ma problemu.
And then we will have vegetables.
Tutaj mamy warzywka, how you call it?
Mchicha.
Mchicha. So this is what we have every day.
Exactly. No.
Czyli tam tą mchiczę mamy dosyć często, oni ją tak podduszają i się generalnie, jest bardzo smaczne. Ok, what else do we have?
Nini kingine ambacho tunacho?
karanga hizo
A tu mamy troszeczkę, będziemy mieli takich podprażanych orzeszków ziemnych.
za
So basically we will add this to the makande. This
Aha, i one razem z tym grochem będą serwowane.
so you have to dry them first, and then when makande is ready, they have a way of mixing and then
I będą pomieszane z nich, like a pulp.
mutangonga ngonga. They will smash.
Czyli zrobią z tego taką ciapę. Ta ciapa jest dosyć smaczna i taka dosyć też sycąca.
Inasagwa kabisa hiyo.
Actually, they grind.
First dry and...
They dry it like that, and then they grind. They have a machine to grind.
Aha, czyli najpierw prażą, a potem to po prostu miażdżą. Thank you.
Kwa nini mnaongeza kwa makande?
na
Nyanya hiyo.
Oh, what else? What's here maybe? Can we go or there?
Na upande huu kuna nini?
upande huu kuna ninaandaa wali,
So here we have rice.
Tu jest ryż.
maji, nimeandaa maji
Ale jeszcze na razie nie gotowy, ale woda się przygotowuje.
So you first of all boil the water and then
Yes. Czy najpierw wodę zagotowują na ryż. Okej. So that's all for lunch.
kwa hivyo hiyo ndio chakula ya saa 7.
Aha, bardzo dobry lunch.
Yes, that is all what we have for lunch.
Nzuri.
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 Okay. <laughs>
Nzuri sana sana.
<laughs>
Haya, asante.
Właśnie powiedziałem, że jest bardzo dobry lunch.
So
A tu mamy ryżyk, który zaraz będzie przygotowany.
Eh,
On już jest tak, że tak, jak to zrobić, powiedzieć, no. Już w wodzie trochę przerobiony.
asante.
Asante kushukuru.
thank you.
Także jak widzicie, mamy się dobrze, jedzonko jest pyszne. Niech wam Bóg błogosławi i pozdrowienia z Tanzanii z Bogiem.